Wasulo, czy jesteś gotowa modlić się za tych wszystkich, którzy znajdują się na drodze do zagłady? Teraz, Jezu? Tak, teraz. Nie będę wiedziała, co powiedzieć. Nauczę cię, posłuchaj mnie i powtórz za mną. O Ojcze Święty, ze względu na Twoją moc i Twoje miłosierdzie, błagam Cię, zgromadź wszystkie swoje owce. Przebacz im i spraw, by powróciły do Twego umiłowanego domu. Spójrz na nie jak na swoje dzieci i swoją ręką pobłogosław je. Amen. Wasulo, wejdź do mego serca. W nim jest głęboki pokój. Zeszyt dziewiąty. Ósmy marzec osiemdziesiąt siedem. Wasulo umiłowana, chcę ci jeszcze przypomnieć, że nie faworyzuję ciebie bardziej niż inne moje dzieci. Nie masz żadnych zasług, a twoja godność jest mniejsza od zera w moich oczach. A przecież nawet taką cię kocham. Dałem ci tę łaskę, bowiem tak, taka jest moja wola. Bądź moją posłanniczką, a ja ujawnię siebie przez ciebie. Nie sądź, że przeczę sam sobie, moja miłość do ciebie nie ma granic. Jesteś moją umiłowaną. Ja cię wybrałem. Nie sądź nawet przez sekundę, że kocham cię mniej, bo dałem ci zauważyć twoje słabości. Jestem twoim świętym ojcem, który cię zna i jeśli ja nie ukażę ci twoich błędów, to któż to uczyni? Jesteś moim wrażliwym kwiatem, który formuję, pozwalając ci czerpać z mojej siły, abyś mogła wzrosnąć, Wasulo. Pragnę ci przypomnieć, że przekazywane ci przeze mnie objawienia nie są jedynie dla twojej korzyści, ale również dla tych, którzy rozpaczliwie potrzebują mojego chleba. Przychodzę karmić was wszystkich, którzy jesteście głodni. Moje posłanie to orędzie pokoju i miłości. Ono ma wam przypomnieć wasz fundament i tego, który was stworzył. Przychodzę wam powiedzieć, że mój Kościół jest moim ciałem. Tak!